Mój wyjazd do Tajlandii był pełen przygód, jak widzicie tutaj. Stoję sobie gdzieś na gwoździach na plaży, jestem zdyscyplinowany. No a w inny dzień palę sobie sziszę w lokalnym beach clubie. Tutaj akurat mamy Café del Mar. Ale dzisiaj pokażę Wam bardziej turystyczną stronę Tajlandii. Dwie fajne atrakcje, które możecie gdzieś sobie zwiedzić, jeśli tam będziecie. Czyli Andaman Aquapark w Phuket oraz Wyspę Phi Phi, przy tym też Maya Bay, czyli niebiańską plażę. Oglądajcie do końca! Do aquaparku wybrałem się z Nati, czyli z dziewczyną, którą poznałem w Tajlandii. Koszt takiej wizyty w takim aquaparku za jeden bilet to jest około dwóch stówek polskich, czyli to naprawdę nie jest tanio jak na tajskie standardy. A z ciekawostką, którą musicie się zmierzyć, to niestety, ale do wejścia na pierwszą zjeżdżalnię czekaliśmy około godziny. Jak widzicie, kolejki były duże. Później, jeśli chodzi o inne zjeżdżalnie, inne atrakcje, ta, na której mnie widzicie aktualnie, to była ta, na której nie było żadnej kolejki, ponieważ każdy bał się z niej zjechać, więc byłem na bardzo odważny. Sam aquapark to jest raczej wizyta na cały dzień. My wybraliśmy się około południa i brakowało nam tego czasu, bo byliśmy do samego zamknięcia. A tutaj widzicie mnie na malutkiej, ale z bardzo głębokim spadkiem zjeżdżalni. Z tego naprawdę trudno <laughs> było wypłynąć, ale jest. Oczywiście po tym całym szaleństwie przydałoby się coś zjeść, a tutaj jeśli chodzi o kuchnię, jest ona naprawdę dobra. Tutaj mieliśmy chyba katsu, mieliśmy zupkę, mieliśmy też coś typowo tajskiego, czyli pad thaia, ale zjecie tam na pewno dobrze. A tutaj kolejka była zdecydowanie najdłuższa, a jeśli chcieliście poczuć jak surfer, no to musieliście chwilę poczekać. Tutaj mamy taką sztuczną falę, dostajecie deskę i możecie sobie popływać właśnie tak ciałem jak ja. Podsumowując, sam waterpark, aquapark, czy jakkolwiek to nazwać, był fajnym przeżyciem, zdecydowanie warto odwiedzić, ale raczej dla najmłodszych. Ten dzień zakończyliśmy oczywiście wizytą na night markecie, bo sam waterpark jest niedaleko Phuket Town. Tutaj akurat usłyszycie, jak śpiewają dzieciaki Eminema. Zdecydowanie jeśli chcecie się poczuć jak typowy farang, tak Tajowie nazywają europejskich turystów, to musicie kupić spodnie ze słoniami, tak jak ja. Całego tego tripa zaliczyliśmy wypożyczonym przeze mnie skuterem, ale naprawdę to nie jest miękka gra. Musicie uważać, musicie mieć oczy dookoła głowy, musicie trochę umieć chociaż jeździć na tym skuterze, trochę ogarniać, jak to wygląda, bo droga i sam ruch na drodze jest na pewno niebezpieczny, jak widzicie tutaj. A jedną z najbardziej ikonicznych atrakcji Tajlandii są jak najbardziej wyspy Phi Phi. My pojechaliśmy sobie tam speedboatem, później wsiedliśmy na taką, jak tutaj widzicie, łódeczkę. Oczywiście zwiedzaliśmy te charakterystyczne dla Phi Phi uliczki, takie jak trochę w europejskim stylu. Naprawdę ładnie to wyglądało. A tutaj już widzicie nas, jak dojechaliśmy na Maya Bay, czyli niebiańską plażę, którą zobaczycie już zaraz.
Świetnie było zobaczyć to miejsce z naprawdę bielutkim piaskiem, piękną lazurową wodą, no i tymi charakterystycznymi górami dookoła. Ale jak widzicie, Instagram kontra rzeczywistość, ilość ludzi jest naprawdę przytłaczająca, ale nie zaburzyło to uroku tej niebiańskiej plaży. A chwilę po poprzednim klipie dostałem propozycję od dwóch Chinek, żeby zrobić sobie z nimi zdjęcie. No bo jak wiecie, dla Azjatów jesteśmy po prostu jako białasy egzotyczni. Tutaj macie przykład, jak pięknie wyglądała woda, sam krajobraz, te góry wyrastające totalnie znikąd. My wynajęliśmy sobie przy okazji właśnie taką łódeczkę, którą się tam wszędzie poruszaliśmy, razem z kierowcą. A ja musiałem przetestować moje skills, jeśli chodzi o robienie salta w tył. Tutaj później również z Darkiem, niestety trochę synchro nam nie siadło, ale było zrobione. A na tym klipie widzicie małpki. To jest akurat Monkey Beach, niestety była ona zalana przez przypływ, ale nadal małpki tam przychodzą, więc zawsze je raczej zobaczycie. Później wróciliśmy z nową łódką na Phi Phi. Przez te uliczki przeszliśmy na takie schody, które prowadziły na hiking do viewpointu, który jest na Phi Phi. Roztacza się z niego naprawdę piękny widok, jak widzicie na załączonym filmie. Oczywiście też zdjęcia. Macie tutaj taki podest, jak widzicie, filmiki czy też zdjęcia wychodzą stąd dosłownie super pięknie. Niestety pogoda już później nam się trochę zepsuła, ale wcześniej jak najbardziej oddała. A tutaj już schodząc później na jedzonko, niestety temperatura nas trochę dobiła. A później to jedzonko trzeba jakoś spalić. Ja wam wstawiam tutaj kilka urywków z mojego i Darka treningu z Shamrockiem, jeśli chodzi o Muay Thai.
A, trzymamy tu. A, trzymamy, morda, trzymamy. Nie puszczamy, kurwa. Jak jest? Jak jest, panie Darku?
Dobrze!
Jak jest? Urodzinowo? Urodziny trwają dalej, czy nie?
Luzik. Dlaczego to jest takie kurwa łatwe?
Pięknie. Pa. Zmiana. Praca, praca. Mocno. Zmiana. Dobrze. Teraz wchodzi.
A dzień później, po tym jak zobaczyliśmy ilość wolnych studiów tatuażu na Phi Phi, zdecydowaliśmy się razem z chłopakami jakoś zaznaczyć naszą znajomość, nasze wspólne wartości i walnęliśmy sobie watahą symbol wilka.
A już w następnym materiale zobaczycie naszą podróż na Nui Beach. Pojechaliśmy tam skuterem właśnie po takich drogach. Była tam masa instagramowych spotów, ale większość zobaczycie już jutro w nowym vlogu. Więc dzisiaj to było na tyle. Ja jestem po treningu boksu. Mamy godzinę już prawie północ. Przysiadłem, żeby zrobić dla Was ten materiał. Materiały muszą pojawiać się codziennie. A następny z relacji, jeśli chodzi o Nui Beach, później jeszcze testy jedzenia z Tajlandii zobaczycie już niedługo w najbliższych dwóch dniach. Więc niech moc będzie z Wami.